Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Lecimy Kaer Morhen.
Uuu, płotka. W porządku. Widłogony pod samym zamkiem? Chłopaki sobie odpuścili.
Ho, ho! Kogo wiatr niesie? Długo cię tu nie było.
Za długo.
Jak podróż?
Poza tym, że przeleciał mi nad głową widłogon? To spokojnie. Tylko pasażer się wiercił.
No właśnie, niech no się przyjrzę. Liczne deformacje, oczy, uszy, nozdrza, zajęcza warga. A czy... No już, już, spokojnie. Cholera, Yennefer miała rację. Piękny to on nie jest.
Sam też nie wyglądasz za dobrze. Gdzie się tak ubabrałeś?
Co? A, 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 o tym mówisz. Mieszałem wapno na zaprawę. Trzeba połatać mury, zanim się rozlecą do ry.
Oj, trzeba, zwłaszcza przed bitwą.
Sporo roboty, zwłaszcza dla jednej osoby. Lambert i Eskel nie pomagają?
Nie. Yennefer znalazła im pilniejsze zajęcia.
Jen już jest?
Jest, a jakże.
Oho, pokłóciliście się.
Geralt, ja rozumiem, że to kobieta, no, jak to się teraz mówi, wyemancypowana. Ale czy maniery jej nie obowiązują? Teleportowała się i żadnego witajcie, tylko od razu będziemy odczyniać klątwę. Trzeba zrobić to i to. Eskel, Lambert, ruchy. A potem poszła do komnaty gościnnej i wywaliła łóżko na dziedziniec.
To było dobre łóżko.
To samo jej powiedziałem. Solidna dębowa rama, puchowy materac. Triss zawsze mówiła, że... A, pewnie o to poszło.
Pewnie tak. Albo naprawdę nie lubi dębowych mebli. Co planuje Yen?
Też bym chciał wiedzieć.
Jak to nie wytłumaczyła wam?
Powiedziała, czego potrzebuje do odczynienia klątwy. Ale jak chce to zrobić, już nie. Mimo próśb.
Podejrzane.
Cieszę się, że to dostrzegasz.
No dobra, to gdzie są wszyscy?
Eskel poluje na widłogony. I tak trzeba je wytępić, nim się namnożą. A że Yennefer chce z nich destylować jakieś składniki, jak to mówią, dwie pieczenie na jednym ogniu. Lambert jest jeszcze w zamku. Zbiera się w góry, żeby napełnić filakterium energią żywiołów.
Hmm. A Yen?
Rozkłada megaskop. Chciała mnie zagonić do pomocy. Miałem biegać z jakimś pikającym ustrojstwem, szukać czegoś. Ale za stary jestem na takie głupoty.
Pójdę się z nią przywitać.
Dobrze. Tylko nie spodziewaj się, że ci się rzuci na szyję.
Oj, nie spodziewałbym się. Kurde, dobra, no Eskel jest jako pierwszy tutaj. Chodźmy na polowanie, mordo. Mordo. Mordeczko.
To pewnie ślady Eskela. Nikt inny ostatnio nie wyjeżdżał z zamku.
No gdzieś tu będzie, nie? Tym, tym, tym. Tururu.
Tam jest. Albo i nie.
To jego koń. Jak on się nazywał? Wojsiłek. Piękne zwierzę. Eskel rozbił obóz. Chyba zakładał, że długo go nie będzie. Ślady stóp i kozich kopyt. Ciekawe. Kamienie i ślad się urywa. Świetnie. Może pokieruje się węchem. Eskela nie wyczuje za to ta koza. Tylko trzeba czegoś, co nią pachnie.
Ja pierdykam. Czy no wiem, to jest, idzie w lewo, nie?
Kawałki obłupanej kory. Wygląda na to, że koza Eskela ocierała się o to drzewo. Kłak sierści. O, ale capi.
Tu jest z ośmiu pajac.
Chodź.
Tam jest.
No proszę.
Czerwoną.
Ślady Eskela. Miałem nosa. Sama się nie przywiązała.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na wiedźminów też działa.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona osiemdziesiąta druga. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Dobrze cię wreszcie widzieć.
Ciebie też. Jak leci?
Po staremu, od utopca do utopca.
To wszystko?
Jestem prostym wiedźminem. Nie walczę ze smokami, nie bratam się z królami, ani nie sypiam z czarodziejkami.
Mhm.
Nie to, co niektórzy.
Na przyszłość postaram się ograniczyć do sypiania z czarodziejkami.
Nie wątpię, że to najprzyjemniejsze, ale wcale nie wiem, czy najbezpieczniejsze. Cii, słyszałeś? Leci.
Tam jest.
Mhm.
Wybrał sobie zły dzień na opuszczenie gniazda.
Spore bydle.
Dam radę.
Cholera! Zrywa się!
Dobra, dwa hity i nie ma.
Po skrzydła go!
Aha, bo to zlecił gnojek. Shit. Z my serio musimy z buta tam popylać?
Tak, wilku?
Mocno krwawi.
I to z jakiejś tętnicy, bo jucha jasna. Daleko już nie zaleci.
Nie bałeś się zostawić konia tam na dole? Widłogon mógł zapolować i na niego.
E, tam. Wojsiłek to koń bojowy pełnej kaedweńskiej krwi, dałby radę. Mówiłem ci, skąd go mam?
Nie, chyba nie.
Raz uratowałem takiego rycerzyka. Wiesz, las, noc, wilki, taki tam standard. Powiedziałem, dasz, co w domu zastaniesz. No i dziecka nie było, ale akurat klacz mu się oźrebiła.
Eskel i Wojsiłek związani mocą przeznaczenia.
Ho, Eskel.
Urzekająca historia.
Mam nadzieję, że się nie zbugowałeś.
Drwij sobie, drwij, po prostu zazdrościsz.
Tu wylądował.
I to niezbyt zgrabnie, patrz na te ślady. Idą se łowiecki, idą se pyrcią. Juchasa nie widno i no dzwonki z bercą.
Co to za piosenka? Warto się tu rozejrzeć.
A taka tam góralska. Akurat do...
Wygląda na to, że zwiał do leża.
I dobrze, stąd już nie ucieknie.
Aha, Eskel, mordo. Nie. Pału nie było w skrzyni, lecimy dalej. Mhm.
No elo.
No dobra, zbierz płynu rdzeniowego i zbierajmy się stąd. Tnij z tyłu, tuż pod czaszką.
Jen wspomniała, po co jej to?
Jak to? Czyli ty też nie wiesz? I nie niepokoi cię to?
Nie, nie niepokoi, ufam jej.
A mówią, że ludzie uczą się na błędach.
Słucham?
Nic, nic.
Jak coś w Jen nie pasuje, to miej jaja, żeby to powiedzieć wprost.
A ty miej jaja, żeby przyznać, że cię oszukiwała. Nie raz i nie dwa.
To przeszłość. Jen się zmieniła.
Tym nie wiem.
Zapewne. Dobra, mniejsza z tym, chodźmy.
O, wiedźmiński miecz, zajebiście. To Eskel, my razem teraz popylamy, tak? To było. Dobra, ale to nie, nie trzeba całej tej podróży chyba oglądać.
Słuchaj, co powiesz na mały wyścig? Sprawdzilibyśmy, kto jest szybszy, wojsiły czy płotka, kto jest lepszym jeźdźcem.
No, niech ci będzie, mordo.
Wyzwanie żadne, bo prześcignąłbym cię nawet na kulawej świni. Ale czemu by nie?
Sam jesteś kulawa. Kto pierwszy w Kaer Morhen, ten lepszy.
Dawaj, płotka. Ty, Eskel, co ty masz takiego zajebistego konia? Ty to popierdzielasz. Dobra. Hello, mordo. Żeby w głupim miejscu wytrzymałość nie skończyła. Siema.
Żebyś karku nie skręcił!
No, taktyczny odpoczynek był potrzebny.
Matka? Nie!
Wolniej.
Sabotażysta. Nie skręciła X D.
No wreszcie. Długo kazałeś na siebie czekać.
Siodło mi się zsuwało.
Mm, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
Sam jesteś baletnica, ale taka, co cholernie dobrze jeździ konno. Należy ci się jakaś nagroda.
Daj spokój, nic od ciebie nie wezmę. Najwyżej postawisz mi kolejkę przy jakiejś okazji.
Dobra, tak się umówmy.
No i fajno.
Wiedźmin walczy zwykle mieczem srebrnym albo stalowym, ale musi umieć użyć każdej broni. Berdysza, nadziaka, procy. Dziś będziecie ćwiczyć strzelanie z łuku. Kto chybi do tarczy, robi pięćdziesiąt pompek. Kto trafi tylko dwadzieścia. Ruchy. Kolebiesz się na boki jak trzcina na wietrze. Co to ma być? Głowa równo. Trzymaj gardę. Szybciej, szybciej! Mieczem walczysz czy cepem? Cięcie wyprowadza się z nadgarstka, nie z łokcia. Jeszcze raz.
Przerwałeś trening bez pozwolenia. Wiesz, że... Nie przerywaj. To, że krwawiłeś, to żadna wymówka. Zdejmij opatrunek i wracaj do ćwiczeń. Zajmiesz się raną, jak pozwolę odłożyć miecze.
Po bastionie krąży duch chłopca, który tu trenował i który tu zginął. Muszę pochować jego szczątki. Może wtedy odejdzie. To pewnie jego duch krąży po bastionie. Może odejdzie, jeśli pogrzebie kości.
Róg, coś się dzieje. Coś złego. Macie się schować i czekać, aż wrócę. Tak, wiem, że trenowaliście walkę mieczem. Tyle, że wciąż gówno umiecie. Włazić między skały i mordy w kubeł.
Widły. Żaden pogrom się bez nich nie obejdzie.
Trzymaj się, mały. Piory będą próbowały mnie powstrzymać.
Miecz Berengara. Kim jest wszystkie zadania poboczne, jakie można.
Możemy porozmawiać? Jak mogę ci pomóc? Szukam Ciri. Myśl... Hmm, też. Bywaj.
Tak? W czymże?
Widziałem się z Emhyrem.
A są jeszcze jakieś koronowane głowy, których nie widziałeś?
Kilka. I miejmy nadzieję, że tak już zostanie.
Pamiętasz pierwszą wojnę z Nilfgaardem? Bitwę pod Sodden? Cała północ walczyła razem. Temeria, Redania, Kaedwen, Aedirn. A czarodzieje
I było tak, było tak.
byli bohaterami, o których śpiewało się pieśni. Niewiele już zostało z tego świata.
Nie obraź się, ale po co te remonty?
Żeby nam dachówki nie spadały na głowę?
Dachówki mają to do siebie, że spadają z dachu, a ty stawiasz mury. Odbudowujesz twierdzę dla trzech osób. Czemu?
Bo pamiętam, jak tu było kiedyś, przed pogromem. Samych nauczycieli było dwudziestu, a uczniów... Nie cofnę czasu, wiem, ale nie mogę po prostu bezczynnie stać i patrzeć na te ruiny.
Znalazłem notatki Berengara. Z tego, co wyczytałem, próbował wykuć Torhernę, a ty mu pomagałeś.
Co najwyżej służyłem radą. Chłopak nie potrafił wykuć tego miecza, ale zamiast puścić mnie do kowadła, zawracał głowę pytaniami. Wszystko chciał zrobić sam, jak zawsze. No ale potem się skończyło, bo schemat diabli wzięli. Dosłownie.
Słucham?
Berengar wyprawił się na czarta, który zaląkł się w dolinie za zamkiem. Nie wiedzieć, po co wziął cały ekwipunek. No, może myślał, że będę grzebał przy tym mieczu, jak go nie będzie. Wiesz, jaki on był.
W każdym razie czart okazał się silny, za silny. Berengar uciekł. No a że ciężko biec z ważącą dwa pudy sakwą pod pachą, musiał porzucić swoje rzeczy. Czerwony był od krwi i ze wstydu. Prawie się nie odzywał, zaraz potem wyjechał. Na zawsze.
Resztę historii znam. Słuchaj, jak trafić do leża tego czarta?
Wiedziałem, że nie odpuścisz. Najłatwiej wziąć łódź i płynąć rzeką z prądem, aż do końca. Tylko uważaj. Berengar miał swoje wady, ale walczyć akurat potrafił. Jeśli ten czart jeszcze tam siedzi, może dać ci popalić.
Płyniemy. Lecimy miecz Berengara. Nie Yrden, kur... Płyna chciałem.
Rzeka się kończy. Muszę być blisko.
Płyń i igni miecz.
Oho, stary, silny samiec.
No siema.
Nic dziwnego, że Berengar miał z nim kłopoty.
Jeszcze raz rzucę tego. Just in case. A dwadzieścia siedem sekund. O kur... A na easy.
A, tyle w kwestii biesa. Teraz pora rozejrzeć się za rzeczami Berengara.
O panie, no to sobie teraz tu co jakiś worek, ale to jest tylko woda, dobra.
Jest i schemat. Wykucie tego Torherne nie będzie łatwe, ale warto spróbować.
Długie włosy czuciowe, płat czołowy wydatny, ale w normie.
Pobawmy się ze skielem w sekcji testu.
Uszy długie. Z kolczykiem?
Mm, widziałem już coś takiego. Niektóre osobniki lubią błyskotki, jak sroki.
A co w pysku? Zęby pożółkłe, stępione, brak górnej dwójki siódemki, dolnych siekaczy.
Widać nie nitkował. Dobra, jedziemy dalej.
Niezłe szpony. Na oko z piętnaście cali.
Rosną całe życie, więc miał sto dziesięć, sto dwadzieścia lat.
Nogi muskularne, zwłaszcza łydki i stopy.
Mówię ci, szybki był. W jednej chwili tu, w drugiej tam, ciągle w cieniu. Prawie go nie widziałem.
Mhm.
Tego w końcu dopadłeś.
Aj, długa historia. Opowiem ci innym razem.
No dobra. Ale żeby był ten inny Radmor.
Otwórz mój brzuch.
Ciekawe.
No jak, coś ciekawego?
A, niestrawione resztki, chyba z paru dekad. Ludzkie włosy, sprzączka od paska, parę miedziaków i złoty pierścionek. Chcesz wziąć dla Yennefer? Starczy wyszorować i będzie jak nowy.
Potrzymaj to.
Nie, dzięki. Nosi tylko srebro.
Jej strata.
Brak reakcji na triggery.
Reszta w normie. Poza marską wątrobą. Lubił chyba wysysać krew z pijaków.
No no.
Chyba na razie wystarczy. Obóz stary osobnik, doświadczony.
Hmm. Warto wypracować metodę na określanie wieku katakanów na podstawie śladów, żeby nie trafić na takiego, będąc nieprzygotowanym.
Mam nadzieję, że się podobało. Łapkujcie.
Warto, zgadzam się, ale później.
Do zobaczenia
Trzymaj się, Eskel.
na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.